Dzień dobry Państwu, Piotr Zurek.
Dzień dobry, Stanisław Zapotoczny.
Drodzy Państwo, jak tak zwrócimy uwagę na politykę europejską, na poczynania instytucji europejskich, możemy zwrócić uwagę, że zmierza to do decentralizacji państw narodowych, żeby po prostu na zasadzie dziel i rządź mieć większe realne wpływy na dane lokalne społeczeństwa. I tutaj, żeby w jakiś sposób właśnie ukierunkować tok myślenia, chciałbym zwrócić uwagę, że ostatnio byliśmy świadkami orzeczenia przez Europejski Trybunał Praw Człowieka, który uznał skargę Stowarzyszenia Osób Narodowości Śląskiej na jego rozwiązanie przez polski sąd za dopuszczalną. Stwierdził w tym samym, że doszło do naruszenia artykułu jedenastego Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. I teraz tutaj, żeby <clears throat> wiedzieć, co, tak, co ten artykuł mówi, to bym go chciał zacytować Państwu. Mianowicie artykuł jedenasty daje każdemu prawo do swobodnego i pokojowego zgromadzenia oraz stowarzyszenia. Zapisano w nim, że to prawo nie może podlegać innym ograniczeniom niż te, które określa ustawa i są konieczne z uwagi na zachowanie bezpieczeństwa publicznego, ochronę porządku, zapobieganie przestępstwom i tak dalej. I teraz jeżeli właśnie tak zwrócimy uwagę na, na te zapisy, one są w jakiś sposób, no nie regulują aż tak dokładnie, ale jeżeli dana grupa lokalna, na przykład, nie wiem, mieszkańcy Wrocławia, chcieliby, nie wiem, założyć Stowarzyszenie Narodowości Wrocławskiej, bo by mieli taki po prostu kaprys w danej chwili, czy nie wiem, jakiejś Koziej Wólki, bo też ktoś może powiedzieć, że nie jest Polakiem, tylko jest, nie wiem, Ślężaninem czy tam kimś innym.
Albo sławnego Pcimia, którego wójtem był Daniel Obajtek.
Tak, to, to tak naprawdę będzie to prowadzić właśnie do rozbicia decentralizacji, do regionalizacji danych państw. Czyli tak naprawdę jest to kolejna, kolejny poziom, kolejna płaszczyzna do niszczenia państw narodowych.
Ta polityka jest nazywana czy określana dla niepoznaki mianem decentralizacji, a właściwie regionalizacji, wprost regionalizacji, ale poprzez osłabienie władzy centralnej, na co niestety poszczególne reżimy warszawskie kolejne ochoczo się godzą, ma to ułatwić podporządkowanie poszczególnych części Polski, najpierw rozbicie jej unitarnego charakteru, a potem podporządkowanie oczywiście władcom, którzy najwięcej korzystają na, na Unii Europejskiej. No, tak formalnie to najwięcej Holandia korzysta, ale w sensie globalnym, a nie na głowę mieszkańca, to oczywiście Niemcy. I to ułatwi właśnie osłabienie państwa polskiego, osłabienie ochrony naszych interesów narodowych, wzmocnienie interesów niemieckich w Polsce oraz popleczników tych interesów w Polsce, a tutaj, tak jak powiedziałem, każdy reżim po kolei, no ten ostatni to w szczególności Mateusz Morawiecki bardzo się zasłużył, gdy idzie o wspieranie tutaj interesów niemieckich. To będzie prowadziło do sytuacji, jaką mieliśmy w okresie rozbicia dzielnicowego, gdzie ci książęta byli na tyle słabi i na tyle nie potrafiący się porozumieć pomiędzy sobą, choć byli przecież z tej samej dynastii piastowskiej, że uciekali się pod opiekę cesarza niemieckiego, a cesarz niemiecki decydował o tym, który tutaj będzie ważniejszy, a który słabszy, a jeżeli któryś chciał być ważniejszy bez zgody cesarza niemieckiego, no to zdarzały się różne przypadki królobójstwa, jak chociażby morderstwo Przemysława drugiego, który chyba bez zgody cesarza chciał być królem Polski, nawet został koronowany w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym piątym na króla Polski, dzięki temu, że zjednoczył dwie dzielnice, czyli Pomorze Gdańskie i Wielkopolskę i część Kujaw, ale potem został szybko zabity, bo już w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym szóstym, a później na tron Polski wstąpili Przemyślidzi, a Przemyślidzi byli z kolei poplecznikami cesarza niemieckiego. No i tak to funkcjonowało.
I tak jak wrócimy do czasów współczesnych, chciałbym zwrócić uwagę, jeżeli tak weźmiemy mapę Polski, zwrócić uwagę na to, gdzie najczęściej są lokowane inwestycje, jeżeli chodzi o sprawy biznesowe, gdzie właśnie powstają filie właśnie tych niemieckich korporacji, gdzie to najbardziej jest rozwinięte, gdzie infrastrukturę się najbardziej rozwija. Jeżeli na to zwrócimy uwagę, to będziemy widzieć, że taką linią rozgraniczenia jest linia Wisły, że tak naprawdę na wschód od Wisły tych inwestycji niemieckich jest dużo mniej. Zazwyczaj infrastruktura drogowa Też najbardziej była rozwinięta, rozwijana i jest najbardziej rozwinięta w tej zachodniej części Polski. I teraz właśnie, jeżeli będziemy pozwalać na tego rodzaju ruchy, czyli właśnie tworzenia tych sztucznych tworów narodowościowych, to tak jak tutaj Stanisław mówił o czasach historycznych, tak samo będzie również w czasach nam bliskich, czyli w czasach współczesnych. Jeżeli państwo polskie będzie na tyle słabe, to właśnie ten silniejszy nasz sąsiad będzie nas mógł w jakiś sposób rozgrywać właśnie tak zwanymi mniejszościami etnicznymi, co dostrzegamy chociażby teraz na wschodzie, za naszą wschodnią granicą, jeżeli chodzi o konflikt rosyjsko-ukraiński. Tam też głównie właśnie rozgrywa się to poprzez właśnie mniejszości. Tu właśnie tutaj taką politykę szczególnie wykorzystuje Moskwa. Tu jeżeli chodzi o Ukrainę, to już jest, już jest stan taki, można powiedzieć, wojny, bo jest wojna, ale te, tą politykę mniejszości stosowała już no, w wielu krajach, gdzie po prostu była mniejszość rosyjska. I tak, tak w tej sytuacji możemy my się znaleźć. Jeżeli będzie mniejszość niemiecka, raczej mniejszość śląska, bo to już będzie mniejszość śląska, równie dobrze, jeżeli będzie się promować tego rodzaju ruchy, mogą być, nie wiem, w innych województwach się okazać, mogą tworzyć się właśnie różnego rodzaju jakieś regionalizmy. I to będzie po prostu mechanizm do całkowitego uzależnienia właśnie państwa, państwa polskiego od, od zachodniego sąsiada, bo gdyż przecież można na przykład zagrozić w przyszłości jakiegoś rodzaju plebiscytem na zasadzie oderwania się właśnie danego regionu od Polski bądź przyłączenia się do innego kraju. Dlatego na to właśnie zwracamy uwagę, że jeżeli państwo ma charakter unitarny, to jest państwo silne. Jeżeli będziemy tworzyć właśnie takie jakieś dziwne, dziwne rozwiązania dla nas, to sami po prostu sobie zakładamy już pętlę na szyję, bądź, bądź po prostu zostawimy w spadku właśnie naszym, naszym potomkom, naszym dzieciom nierozwiązane problemy w przyszłości.
A że historia kołem się toczy, to jakoś dziwnym trafem największymi, najbardziej zatroskanymi narodami o los mniejszości w Polsce, to, a właściwie może nie narodami, ale monarchami, to byli królowie pruscy oraz cesarze moskiewscy. Ci, którzy żadnych uprawnień katolików na swoich terenach nie uznawali, to jednak o uprawnienia protestantów i prawosławnych na terenach pierwszej Rzeczypospolitej, w szczególności od okresu wojny północnej, czyli od roku tysiąc siedemsetnego, bardzo skrupulatnie i szczegółowo pilnowali. No i znowu, ponieważ historia kołem się toczy i, i te, te sytuacje były potem wykorzystywane do różnego rodzaju interwencji w Rzeczypospolitej, to i teraz tak się stanie, że jeżeli protektor jakiejś nowej narodowości, która nam się tutaj narodzi, uzna, że ta narodowość jest krzywdzona, to ten protektor wykorzysta wszystkie swoje możliwości polityczne, a wiadomo, że formą polityki jest także agresja militarna, żeby te interesy mniejszości na terenie Polski zabezpieczyć, mimo że, tak jak mówię, żadnych interesów mniejszości na przykład polskiej, czy mniejszości katolickiej na terenie Niemiec, czy na terenie Ukrainy, no, nikt nie zabezpiecza, bo nie dbają o to oczywiście tamtejsze reżimy, bo takiego interesu nie mają, ale również reżimy warszawskie te mniejszości na terenach Niemiec i na terenach Ukrainy zwalczają i na terenach litewskich również.
Tak więc, drodzy Państwo, zachęcamy do refleksji, no i kontaktu do nas, tak? Czyli właśnie, żeby tworzyć jakieś spójne środowisko e, polityczne, które kiedyś w przyszłości będzie miało e, realny wpływ na to, co się dzieje, e, które będzie realnie wskazywać społeczeństwu, w jakim kierunku powinno się podążać, e, czyli tak naprawdę zgodnie z interesem narodowym.
Tak, i nie ekscytować się, że w tej chwili no, wybory samorządowe, a za dwa miesiące wybory do Europar- Europarlamentu, bo w tych wyborach nie będziecie mieli za bardzo na kogo głosować, bo nic pożytecznego na tych listach się nie znajduje i nie znajdzie. Pora myśleć o tym, żeby tworzyć własną alternatywę dla układu koalicji hanukowo-plandemicznej, która panuje niepodzielnie zarówno w Warszawie, jak i w, na, w regionach, w szczególności gdy idzie o województwa samorządowe. Tutaj nie ma żadnego, żadnej alternatywy i tę alternatywę po prostu trzeba zbudować własną pracą, własnym zaangażowaniem, a nie siedzeniem przed telewizorem, zajadaniem pizzy, popijeniem piwa, oglądaniem meczu.
Dziękujemy i do zobaczenia.
Do widzenia.